Na pewno jeszcze mamy parę elementów do poprawy. E, cieszymy się, że mogliśmy zagrać przy, e, przed własnymi kibicami, bo wiemy, jak, jak fajnie się przy nich gra. E, no i co, myślę, że same pozytywy e, przez ten turniej, ale tak jak mówię, musimy jeszcze poprawić kilka elementów, ale na pewno jesteśmy pozytywnie nastawieni na, na, na te następne, następne ostatnie dwa tygodnie. Jak nie zdążymy na ten pierwszy mecz, to myślę, że w trakcie sezonu na pewno niejedną niespodziankę e, zrobimy, więc muszę powiedzieć, że, że ta drużyna z tych trzech lat moim zdaniem ma największy potencjał, ale e, wszystko w praniu wyjdzie. Zobaczymy, jak to będzie w lidze, ale no, tak, tak jak mówię, naprawdę fajnie to wygląda na ten moment.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.
Eurowindows kropka p l.